Kierowcom, którzy od dłuższego czasu krążą w poszukiwaniu miejsca parkingowego, taki widok może działać na nerwy. Nieużytkowane auta nie dość, że są uciążliwe, to na dodatek szpecą krajobraz. Straż Miejska może usunąć takie pojazdy w przypadku, kiedy nie posiada on tablic rejestracyjnych, stwarza zagrożenie ruchowi drogowemu, stoi w miejscu do tego nieprzeznaczonym lub jego stan wskazuje na długotrwały brak eksploatacji.
Trzeba zebrać dokładny wywiad, dokładnie się przyjrzeć sytuacji, żeby móc ocenić, że faktycznie od dłuższego czasu nikt z tego pojazdu nie korzystał.
Odnalezienie posiadacza samochodu jest pierwszym krokiem, jaki podejmują strażnicy. Czasami jest to bardzo trudne zadanie. Może się bowiem okazać, że wobec auta toczy się postępowanie spadkowe. Innym przykładem jest sytuacja, w której pojazd został sprzedany i przeszedł na inną osobę. Jednak, jak przyznaje rzecznik Olsztyńskiej Straży Miejskiej Kamil Sułkowski, podobnie skomplikowanych zdarzeń nie jest tak wiele.
Jeżeli właściciel we własnym zakresie zadba o ten pojazd, na przykład go usunie, naprawi, czy chociażby przekaże do stacji demontażu, bo faktycznie ten pojazd już nie nadaje się do użytkowania, wtedy bardzo często w ten sposób udaje nam się sprawę rozwiązać. Większość spraw z wrakami właśnie rozwiązujemy na zasadzie dialogu.
Kiedy nawiązanie kontaktu z właścicielem jest utrudnione, a auto stwarza jawne zagrożenie, strażnicy mogą taki pojazd odholować na parking miejski. Wówczas, jeśli w dalszym ciągu posiadacz nie zgłosi się po swoją zgubę, samochód może przejść na własność gminy.
Pod warunkiem, że właściciel takiego pojazdu, czy też osoba do tego upoważniona, nie zgłosi się po taki pojazd na parking strzeżony od momentu sześć, od sześciu na sześć miesięcy od momentu odholowania takiego pojazdu.
Stan wielu aut nie pozwala na to, by ponownie mogły zagościć na ulicach miasta. Co zatem dzieje się z porzuconymi samochodami, kiedy przejmie je gmina?
Takie pojazdy mogą, stanowią odpad, czyli mogą tylko i wyłącznie zostać przekazane, przekazane na stację demontażu bądź punkt zbierania pojazdów.
Zgodnie z danymi Straży Miejskiej w Olsztynie do końca kwietnia strażnicy odholowali dwa pojazdy, a dwadzieścia dwa zostały usunięte przez ich właścicieli.